Jak szybciej wykończymy narożnik wewnętrzny z użyciem wałka niż metodami tradycyjnymi. Czyli przy użyciu pacy, szpachelki, kielni. Namoczony wałek wciskam w sam narożnik, rozprowadzając cały materiał. Jeśli zauważam, że wałek nie pozostawia już mi w samym narożniku materiału, namaczam go po raz kolejny. Jak sami widzicie, na całej wysokości mam materiał wciśnięty w sam narożnik oraz pozostawione po bokach po to, aby ranty taśmy również przylegały idealnie do wykańczanej powierzchni. W tym wypadku zastosuję taśmę typu Tuff Tape. Jest to taśma narożnikowa. Ja sobie użyję kielni kątowej, która idealnie sprawdza się przy tego typu pracach i wystarczy, że kielnię przykładam, dociskam, aby wypełnić wszystkie te niedoskonałości, które tutaj powstały, ale tutaj główną zasadą jest to, aby wtopić tą taśmę. Jak sami widzicie, tutaj przy użyciu wałka i kielni kątowej cała praca została wykonana i tak naprawdę wszystko mam z głowy. Daj znać w komentarzu, z której metody Ty korzystasz.